Baszta czysta, nareszcie bez zwierząt pająków, bo przy okazji remontu widzę, że ze swoimi stoiskami pożegnały się gołębie, pustułki i pszczoły.
Witam serdecznie na dzisiejszej uroczystości oddania do użytku po renowacji, po rewitalizacji bramy górnej z wieżą, basztą w Krapkowicach. Cieszę się, że jesteśmy tutaj tak licznie zgromadzeni. Co prawda baszta była cały czas otwarta, ale to, co zobaczycie w środku do góry, myślę, że potwierdzi, że baszta odzyskała dawny blask i będzie teraz bardziej otwarta i przyjazna dla...
Oficjalne otwarcie baszty odbyło się w poniedziałek pierwszego kwietnia o godzinie dwunastej. Przybyli goście, między innymi pani Zuzanna Donath-Kasiura, radna Sejmiku Województwa Opolskiego oraz Piotr Dancewicz, dyrektor Biura Stowarzyszenia Aglomeracja Opolska.
Witam panią Zuzannę Donath-Kasiura, radną Sejmiku Województwa Opolskiego, przewodniczącą Komisji Rolnictwa i Ochrony Środowiska. Najwyższy szczebel samorządowy, jaki nas zaszczycił w dniu dzisiejszym. Witam pana Arnolda Joszko, przewodniczącego Rady Miejskiej w Krapkowicach. Witam pana Dariusza Kandziorę, szefa Komisji Sportu, Kultury i Nauki Rady Miejskiej w Krapkowicach. Witam pana Piotra Dancewicza, dyrektora Biura Stowarzyszenia Aglomeracja Opolska. Witam serdecznie.
Jeśli chodzi o zainteresowanie mieszkańców tym wydarzeniem, okazało się, że no nie było zainteresowania.
Szefów, przedstawicieli stowarzyszeń, które działają w Krapkowicach.
Właściwie nie było widać mieszkańców.
Witamy pana Jurka Wójcika, szefa zespołu projektacji.
Być może nie byli powiadomieni. Wielu z urzędników to też mieszkańcy Krapkowic. No więc generalnie tak, tak to wyglądało.
Słowo mniej więcej jak wyglądała brama górna, czyli to, co stanowiło całość tego, co tutaj zostało nam z baszty. To, co jest na czerwono, to to, co mamy tutaj. Basztę, fragment murów obronnych, bramę wjazdową od ulicy Prudnickiej obecnej i bramę Prudnicką tak zwaną. Drugą basztę, taką samą jak ta, która stała po drugiej stronie i komorę celną. A pozostałe zdjęcia to zdjęcia z lat dwudziestych, trzydziestych z okresu właściwie udostępnione przez kolekcjonera prywatnego kartki pocztowe, bo to była największa dokumentacja. Na samym końcu jest porównawcze pokazanie remontu w latach siedemdziesiątych i obecnego z pięknym rusztowaniem, a wcześniej jak wciągano w beczce pana, który renowł, prowadził renowację.
Tutaj na parapecie wejście jest
W bibliotece też o baszcie naszej coś można przeczytać?
Oczywiście. Bardzo dużo można przeczytać o baszcie. Mamy specjalnie wydzielone materiały dotyczące rozbudowy, powstania, no i tego, co się dzieje w baszcie. Dziękuję.
Niestety pan burmistrz Gogolina nie dotarł, ani żaden jego przedstawiciel, zastępca. No a warto było dotrzeć, bo oprócz skromnego poczęstunku w baszcie czekał na gości wyśmienity obiadek znanej restauracji w rynku. Baszta z galerią sztuki i punktem widokowym została udostępniona zwiedzającym już od wtorku drugiego kwietnia bieżącego roku.